Obsługiwana liczba zdarzeń i zakłóceń produkcyjnych, przyspiesz, opóźnij, wstrzymaj, podziel, przekieruj, anuluj i tym podobne. Oznacza, że produkcję wspierać mogą jedynie narzędzia wyprzedzające epokę. Jednym z powodów opóźnień zleceń produkcyjnych są awarie, usterki maszyn. Pomimo najlepszych starań zespołu utrzymania ruchu po prostu są. HAL umie wbudować MTBF, MTTR, MTTF w proces planistyczny, urealniając zmienne i trudno przewidywalne środowisko planistyczne. W sytuacji, kiedy działania naprawcze zaczynają dominować na hali produkcyjnej, musisz wbudować swój losowy proces technologiczny w model oparty na liczbach. Zmienność niektórych procesów technologicznych jest silnie uzależniona od parametrów materiałów, które mają duży rozrzut, np. w produkcji półprzewodników, matryc LCD czy procesach chemicznych. Tak to już jest, że detale czasami kilkukrotnie odwiedzają te same zasoby, często czyniąc z nich wąskie gardła. Czasami jest to proces możliwy do przewidzenia, a czasami nie. Jeżeli Twój system nie potrafi poradzić sobie z obsługą zawracających procesów, prawdopodobnie Twój plan produkcji będzie co najwyżej przybliżony, bez znamion realizacji. Czas przezbrojenia w większości przypadków jest zmienny i zależy od następstwa produkcji, kompetencji ustawiacza, stanu technicznego maszyny lub narzędzia, zaawansowania przyrządów, parametrów technicznych materiałów, przepisów sanitarnych. Produkcja projektowa ETO lub jednostkowa charakteryzuje się najczęściej brakiem kompletnego BOM-u. Brakiem kompletnej technologii produkcji. Czasy produkcji nie są wystandaryzowane lub trudne do wystandaryzowania. Brakiem doświadczeń w obróbce nowych materiałów. Jest to jeden wielki proces zdobywania wiedzy. Wszelkie zakłócenia w zaopatrywaniu łańcucha dostaw mogą mieć wpływ na zakłócenia produkcyjne. Chcesz zobaczyć, jak HAL APS radzi sobie z obsługą losowości produkcji? Skontaktuj się z nami. Zobacz prawdopodobnie najlepszy system mierzący się z realnymi problemami dnia codziennego.